Dzień dobry Państwu. Grzegorz Kowalski, Telewizja F cztery Mielec. Znajdujemy się przy obelisku Solidarności w Mielcu. Stowarzyszenie Orzeł Biały Strzelec jak co roku składa znicze upamiętniające rocznicę wybuchu stanu wojennego. Zapraszamy Państwa również do tego, żebyście sobie pomyśleli, będąc w domu, o tych sytuacjach i wydarzeniach, które miały miejsce czterdzieści dwa lata temu, gdzie my byliśmy, w jakim miejscu. Drodzy Państwo, ci ludzie nie zginęli tylko za siebie, tylko również za nas i za naszą wolność. Zapraszamy do upamiętnienia tych osób.
Ale tylko na śmietniku.
Tak właśnie. Do tyłu. Do tyłu jeszcze. Główka. Tam.